Unboxować będziemy Mystery Box zgarnięty z Pyrkonu, proszę ja ciebie.
Anegdota wiąże się z tym, że do tego numeru rozwalaliśmy sobie cytryny na głowie.
Co ja powiem ojcu i matce? Nie wiem, powiem, że byłem pijany.
Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku naszego świata. Dzisiaj jest ze mną Szymsior.
Witaj.
Jesteśmy całą ekipą, zaraz wszystkich zobaczycie. Są przebitki z całego dnia, my jesteśmy już wieczorem. No i co tutaj się dzisiaj szykuje?
Szykuje się mój koncert. E, Dzisiaj pokażemy wam trochę, jak wygląda mój świat. Tym razem wbijecie na scenę, mam nadzieję, zobaczycie, jak to wygląda z naszej perspektywy. E, publika jest dzisiaj tutaj mieszana, ale spróbujemy zrobić to jak zwykle dobrze. Także no co, no, liczymy na ogień, nie?
Manko, jesteśmy właśnie na Pyrkonie, na nowym konwencie w Poznaniu. Obserwujcie, jak nam się pójdzie, zapraszamy. A co tu się kruszy?
Tutaj się kruszy.
Ruda miedzi.
Nie podoba mi się.
Ma takie bardzo fajne rozetki, które powstają z takich igiełek tego minerału, jak on krystalizuje.
Pokaż cosplay. I kto to jest?
To jest... Dokładnie.
Nie podoba mi się.
Dzisiaj Gromda. Drugi odcinek z Gromdy.
Nazywam się Młody Gypsy. Rozpierdalam tego gracza.
Gromda! Nie ma miękkiej gry.
Mamy to, let's go!
Zjebali mi. Jak tam? Elegancko.
Wygrał Szymon i Damian.
Nie! Innej opcji było.
Nie podoba mi się.
Cing, ciang, ciong, ciang, cing, ciong. Aby dobrze rządzić, należy wiedzieć, jak służyć. Masz aurę wielkiego sukcesu, który osiągniesz przez radość tworzenia. Jestem twórcą internetowym.
Który sukienkę wybrałeś?
Lewy. Na prawym będzie krowa kiedyś.
Co będzie?
Krowa.
Bardzo lubię zwierzęta.
Jak chcesz jechać do domu, to leć.
Tak? Będzie git?
Będzie świetnie. Z tą fakturą to żartowałem. Co najbardziej pojebanego robiliście?
Wojtek, co robiłeś najbardziej pojebanego?
Nie wiem, czy czasem to nie jest najbardziej pojebane. No, na dupie jakieś tam usta się robiło, ale w sumie takiego czegoś nie robiłem.
Co czujesz teraz?
Ach, ból, cierpienie.
Poczekamy sobie z trzy cztery minutki, przemyję ci ze dwa razy.
Dobra.
Potem odkażę i dopiero założę opatrunek.
Co ja powiem ojcu i matce? Nie wiem, powiem, że byłem pijany.
Dobra, co tu się dzieje, co robisz?
Unboxować będziemy Mystery Box zgarnięty z Pyrkonu, proszę ja ciebie.
Jak oceniasz fakturę pudełka?
Te które?
Fakturę pudełka, no.
Faktury nie dostałem, ponieważ zakup był y, sprywatyzowany. Tak zwane gotówka do ręki, boksik do ręki.
Bez paragonu?
Bez paragonu chyba było, nie? Chyba kogoś wjebałem.
Ile
Przepraszam, cofnij, wytnij to.
Ile tam się
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dostajemy taki piękny, zapakowany czarny boksik. Widzimy. Akurat mi się trafił numerek czterdzieści sześć. Nie wiem. Szkoda, że nie cztery siedem. Tutaj mamy fana Hitmana gry.
Ciemno się robi.
To co, widzowie, otwieramy?
Nowy piękny kobiet możecie przyjść.
Co my tu mamy? Zapach jest w porządku.
A jak smak?
<laughs> Smaku jeszcze nie testowałem, ale za chwilę do tego przejdziemy. Pierwszy, pierwsze w moje ręce jako pierwsze wpada koszuleczka. Od razu ją sprawdzimy. Chyba to jest koszulka. Zaraz zobaczymy, co tu mamy.
Biała koszulka z pandą.
Nie podoba mi się.
Ubiorę to.
Na dzisiejszy koncert.
Ubiorę to na koncert i będę stał i panda, panda. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, widzowie. Mamy tutaj takie coś, na co prawdopodobnie się nie siada, ale można to pewnie otworzyć. Może to są Pringlesy. Top a top. Okej. Są tu różne tazosy. Na przykład taki.
Fajny.
Sprawdzimy, do czego to służy. Opis gry. Wykładaj karty na stół i reaguj przedstawienie na nich rysunki. E, na... No. Pozbądź się wszystkich i zostań mistrzem topa top. Gra zawiera dziewięćdziesiąt okrągłych kart i instrukcje. Okej. Chyba lepiej, jakby były Pringlesy, co? Smocze kości. Smocze kości. Mamy czyli pewnie jakiś klasyczny R P G dla dwóch do pięciu osób, dziesięć plus, wiek, trzydzieści minut zajmuje nam gra. Pewnie jakaś karcianka. Tak myślę. Jeszcze jedna gierka. Kupcy z Osaki. Ale żeby byli kupcy z Osaki, w sensie oni wychodzą z niego, czyli pierw musieli w niego wejść, nie? Kupcy z Osaki. Przenieś się do Japonii, zostań kupcem, postaw żagle i wyrusz na podbój rynku.
Nie podoba mi się.
Kebab, kebab, döner, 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 bab, kebab.
Bardzo mocno przebija się sosik chipotle.
Mhm.
Pięć papryczek. Jest to najmocniejsza ich skala ostrości, nie licząc specjalnych sosów. Uważam, że mógłby troszkę bardziej popalić. Jogurtowego w ogóle nie czuję. Mięsko jest bardzo dobrze doprawione. Jest soczyste. Jestem pod wrażeniem. Na plus. Na plus, moi drodzy.
Co, cosplay sobie zrobiłem. Przebrałem się dzisiaj za króla Maciusia drugiego.
Cześć, witam serdecznie. Przedstawię wam dzisiaj prospekta w polskim rapie. Piotr Piki Kmita. Przyszłość polskiego hip-hopu i pierdolony degenerat.
To też ja.
Dziękuję.
Dziękuję.
Słuchaj stary, chciałem cię zapytać, jesteś świeżo po wydaniu płyty?
Tak.
I jak odbiór generalnie? Czy, na, czy spotkałeś się z jakimś feedbackiem? Być może usłyszałeś jakieś miłe słowa?
Chuj większy usłyszałem i feedback jest naprawdę fajny. To jest ciężka dla mnie płyta, więc y, każdy pozytywny feedback i mówienie, że to jest to, to jest rap i tak dalej, bardzo mi się podoba i jakby doceniam te wszystkie opinie. Y, wiadomo, wyświetleniowo zawsze może być lepiej, y, ale wiesz, jakby dla mnie to jest sprawa drugoplanowa w tej chwili. Cieszę się, że płyta się dobrze przyjęła, zebrałem bardzo dużo propsów i od słuchaczy, i ze strony branży, także jest dobrze.
Wiesz, bo y, nagrałeś y, dwójkę i zastanawiam się, czy nie bałeś się, że spotkasz się z opinią, że jest to trochę odgrzewany kotlet? Jak to często jest przy robieniu czegokolwiek drugi raz?
Kurde, czy się bałem? Nie, wiesz co, ta płyta ma charakter taki, a nie inny przez to, że ja po prostu, podobnie jak przy jedynce, miałem okres multum, y, gdzie było multum zwątpień samego siebie, wiesz, jakby zacząłem szukać innych alternatyw na życie i ogólnie bardzo szybko się okazało, że nie mam innych alternatyw, w sensie nawet nie chcę, nie chcę ich mieć. Mam wrażenie, że trochę szukałem, ale celowo ich, ich nie odnajdywałem, wiesz o co chodzi. No po prostu czuję się, czuję się raperem i czuję, że to jest to, co chcę robić i tą płytą chciałem to sobie udowodnić. I bardzo się cieszę, że właśnie spotyka się z taką opinią ta płyta, że, że dowiozła ta dwójka, że ta druga część, jak nie, wiesz, jak nie dotrzymała kroku, to nawet przebiła pierwszą część, więc jakby jestem zajarany.
Nie, no ja myślę, że jest dwa kroki dalej ta płyta. Ale bez, bez tutaj lizania wiadomo czego. Yy.
To, to po programie.
<laughs> A słuchaj, zastanawiam się, bo ja byłem na twoich koncertach w Kresce kupę lat temu, byłem na koncertach, gdzieś tam jeździliśmy, no parę tych koncertów z tobą przejechałem, tu Człuchów, Chojnice, mieliśmy czas, że, że byłem bliżej, jeżeli chodzi o miasto i po prostu lubiliśmy sobie pojechać na tą imprezkę.
Chojnice, no.
Powiedz mi, czy ty jeszcze odczuwasz jakikolwiek stres przed takim eventem jak dzisiaj?
Stres nie, znaczy dzisiaj to jest w ogóle inny event, bo tutaj nie ma publiki rapowej, nie ma mojej publiki chyba, nie wiem, się okaże, więc tą, ten w ogóle koncert jest, jest zupełnie inny, ale ja już mam takie coś, wiesz co, od dawna w sumie, że ja wchodzę, ja się zamieniam w diabła, zapominam o całym Bożym świecie, wiesz, to tak jak ty pewnie wchodzisz na trening boksu i, i idziesz się wyładować, idziesz po prostu zapomnieć o wszystkim, zapomnieć o wszystkich problemach, tak, i ja tam wchodzę i to jest mój plac zabaw, stary.
Głowa zostaje tam, tak.
Ja tam, y, ja z reguły jestem całkiem nieśmiały, o dziwo, a tam, człowieku, ta śmiałość sięga po prostu zenitu, mam wszystko przysłowiowo w piździe, y, czy ktoś mnie ocenia, czy nie, ja się dobrze bawię i staram się tą dobrą zabawą zarazić innych.
A rozmawiając backstage'owo, powiedz mi, jak układacie tracklistę, to każdy koncert wygląda tak samo, czy patrzyłeś, kurwa, dzisiaj gramy na Pyrkonie, Zagram numery, które być może bardziej tu przepasują niż, nie wiem, jak graliście w Spodku.
Tak, trochę od, wzięliśmy jakiś Kirigakure na przykład, numer, który się kojarzy stricte z anime. E, gdzieś tam, wiesz, dostosowaliśmy lekko ten repertuar, żeby, żeby tutaj zadowolić. Jeżeli ktoś się wsłucha, to może sobie tam powyłapywać te nawiązania do anime. Staraliśmy się wrzucić tego więcej niż zazwyczaj. E, wiesz, ja też aktualnie trochę mniej używam, uważam, tych porównań niż, niż te dwa trzy lata temu, więc trochę musieliśmy sięgnąć po numery starsze, nie?
No właśnie, bo swoją drogą, my tutaj jesteśmy na Pyrkonie. Ja jestem pierwszy raz, ty też jesteś pierwszy raz, ale myślę, że nie przez przypadek tutaj grasz. Ta współpraca pewnie się nawiązała z racji twoich nawiązań. Ty jesteś dużym fanem anime i tego świata e, azjatyckiego, bo ciężko mi to określić, bo ja w ogóle nie siedzę w tym.
Tak. Wiesz co, nie wiem, czy bym nazwał się fanem anime, e, mam tam raptem kilka tytułów za sobą, ale no bardzo się wkręciłem w Naruto, bardzo się wkręciłem w Dragon Balla, wiesz, wiadomo, za mało lata w Pokemony, takie rzeczy, e, więc ogólnie lubię, bardzo lubię też kulturę japońską, e, ogólnie lubię jakby animowane rzeczy, lubię tą kreskę, jaka jest stosowana w anime najczęściej, chociaż ta nowa już mniej mi się podoba. Ale jakby no tak, obcuję z tym gdzieś tam na co dzień, rewatcha Naruto robię po raz któryś, wiesz, jakby znajduję tam bardzo dużo porównań do, do swojego życia, do swojej osoby i ogólnie, więc jest, jest mi po prostu fajnie się czasem zatopić w tym świecie, nie?
Dobra, wiem, że czas nas trochę goni, to takie pytanko na koniec. Wyszła płytka, jakie plany na teraz? Trasa koncertowa, czy siadasz do następnego projektu i, i robisz coś jeszcze mocniejszego?
Kurczę, wiesz co, e, płyta się kończy słowami, e, pora się skupić na sobie i w tym momencie chciałbym właśnie pierw e, gdzieś tam e, życiowo być zadowolonym z samego siebie, czuć się dobrze fizycznie, psychicznie, e, po prostu stanąć na nogi, bo mnie pewne rzeczy wykoleiły trochę. E, i chciałbym po prostu zadbać o siebie i myślę, że to też wpłynie na, na jeszcze lepszą muzykę i na jeszcze lepsze ruchy. E, no i jakby na pewno, wiesz, ja nigdy tego nie zostawię, więc jakby na pewno coś będzie. Pytanie kiedy.
Czyli co, pauza?
Nie nazwałbym tego pauzą, bo już siedzę, pracuję, ale bardziej, wiesz, bardziej skupiłem się na jakichś treningach, sześć razy w tygodniu staram się być na siłowni, na basenie, staram się, wiesz, ogarniać sprawy bieżące, na przykład sprawę fury bardzo zaniedbałem, przez co zaczęła się sypać, teraz to wszystko prostuję, od dwóch czy trzech tygodni biegam, wiesz, tylko rzucam hajsem, kurde, ale, ale to naprawiam wszystko, staram się zadbać po prostu o chatę, o jakieś relacje międzyludzkie, które, które mogłem zaniedbać przez ten czas, także wiesz, jakby, no pierw ja, później muza.
No to co, potem sobie jeszcze pogadamy, lecimy na koncercie.
Tak jest, tak jest, let's go.
Elo.
To, to, to jest mój flex, wziąłem ją na tyłach Opla Zafira. To jeden sześć w piątym kraju w tym tygodniu mm, Jak mam się nie czuć fresh, dzisiaj się obudzę gdzieś w G M T minus pięć. Ty jeszcze chwilę pokimasz. To jest mój flex, yeah, kurwa ja prawie nie kimam. Choć przymykam oczy jak Asa Akira. Mordo.
W tle leci numer M G K, a tyle da. I w tym momencie poznałem tego gościa.
Anegdota wiąże się z tym, że do tego numeru rozwalaliśmy sobie cytryny na głowie. No, byliśmy delikatnie pod wpływem alkoholu, natomiast cały fan był w tym, że kto mocniej rozwali tą cytrynę komuś na głowie. Działo się to popularnego Dziunycza w Koszalinie. U jego rodziców z, z góry przepraszamy za to.
Nie podoba mi się.
Nie, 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 nie masz tego co mam ja, bo to się nosi ma, o, dzięki mama za to, ja też to co muszę.
To, to, to jest mój flex, wziąłem ją na tyłach Opla Zafira. To jeden sześć w piątym kraju w tym tygodniu mm, Jak mam się nie czuć fresh? Dzisiaj się obudzę gdzieś w G M T minus pięć. Ty jeszcze chwilę pokimasz. To jest mój flex, yeah, kurwa ja prawie nie kimam. Choć przymykam oczy jak Asa Akira, mordo ja wcale nie kiram. To jest mój flex, że widzę, omijam, nie dbam o P R, nie żyję V R. Gdzie jest mój P M? Muszę zawijać. Ja nie wiem, co bym robił, gdybym nie nawijał. Pewnie zabijał. Moje stylo to mój flex, czuję się jak Steve. Mój epizod kręcił Hitchcock.
Na świeżo, jakie emocje po koncercie, jak się czujesz, jak było?
Dobrze w chuj.
Dobrze w chuj.
Czuję się, było dobrze w chuj.
Było dobrze w chuj. Zadowolony z publiki, z zaangażowania, bo może publika nie za dużo, za to zaangażowanie myślę, że kurde na piątkę z plusem, co?
Na sto, na sto dziesięć procent, nie? To zaangażowanie było, później też jakby zaczęliśmy bardzo niziutko z tą ilością ludzi, później dochodziło, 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 więc ja tam jestem zajarany.
Na sto dziesięć procent. Mhm.
Uważam, że Pyrkon się sprawdził zajebiście.
No, ja tam widziałem, że chyba nie było ani jednej osoby, która by nie uniosła latarki na twoją prośbę.
To prawda, no też, też tak wyłapywałem, bo już, już chciałem gonić ich, ale wiesz, ale wszystko dobrze.
Także no, fajnie.
No.
Jasne, pewnie. Dobra, nie męczę, odpoczywaj. Dzięki śliczne.
Dzięki, dzięki, pozdro Pyrkon.
Let's go! Odpalam dynamit, skręcony z piąta lakali. Okej, wait, got it. Kurwa, czego zaglądasz mi w kuluary? cztery K kalorii szamy, a kiedyś nie dojadali. Okej, wait, got it. Odpalamy ląd i rzucamy.
Odpalam dynamit, skręcony z piąta lakali. Okej, we got it. Kurwa, czego zaglądasz mi w kuluary? cztery ka kalorii szamy, a kiedyś nie dojadali. Okej, we got it. Odpalamy ląd i rzucamy dynamit.